Nasi. Kostow trafia.
Ale nie trzy razy. Mamy piłkę. Mamy piłkę. Prosił o czas trener Griszczuk, ale sędziowie teraz puścili grę. No, coś trzeba z tym zrobić konstruktywnego, bo jest tylko punkt przewagi. A w tej chwili nic się nie dzieje. Łukasz Koszarek. Możemy wygrać, ale musimy wygrać, no, wyżej niż jednym punktem. Kelati! Kelati! Jest! Za trzy! Za trzy grają Bułgarzy. Trzeba wrócić do obrony. El Calloway i bez faulu. I mamy piłkę.
Jeszcze szansa.
I mamy w tej chwili Gortat do Lampego. Lampe w ostatnim momencie!
Fantastycznie.
Jest!
Niezaliczony?
Ale sędziowie nie zaliczają tego. No nie wiem dlaczego. Moim zdaniem jeszcze zmieścił się w czasie gry Maciej Lampe.
Będą dyskutować sędziowie.
No trzeba by teraz obejrzeć analizę wideo, bo tak łatwo tej decyzji nie można podjąć.
Ale ten twierdzi, że nie, sędzia główny. I już kończy, żegna się.
Sędzia Dmitriew z Białorusi. No, sprawa jest niejasna. Na pewno wygraliśmy z Bułgarią, ale pytanie, jak wysoko. Na razie wynik 75-71. Ale ciekawe, jaki będzie wynik w protokole po tym spotkaniu. Na pewno zwycięstwo, które jest ważne, bo w tej chwili po prostu wygrywamy po raz czwarty. Mamy tyle samo zwycięstw na koncie, co Belgia. Bułgarzy zostają z trzema zwycięstwami i trzema porażkami w takiej sytuacji, a więc na pewno w tabeli będziemy przed nimi. Ale pamiętajmy, że oni będą grali jeszcze w najbliższy czwartek. Natomiast w Antwerpii punktem prowadzi Belgia, ale tam to jeszcze nie jest ścisły koniec spotkania. Zobaczmy, proszę Państwa, na powtórkę ostatniej akcji. Czy to się zmieściło? No w tej chwili jeszcze jest w czasie. Maciej Lampe.
Nie.
0,2, chwileczkę, 1/10.
Nie. Nie, nie, nie.
No nie, niestety piłka była w jego rękach.
Miał rację sędzia.